Myślę, że właśnie idea zmiany ośrodków pomocy społecznej w centra usług społecznych to właśnie wypływa z pewnej diagnozy, którą e, przeprowadził Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej i w kontekście tej diagnozy mm, wskazał na elementy, które powinny zostać poprawione, ulepszone lub wprowadzone tak naprawdę od nowa. I cała ta sfera związana właśnie ze zmianą ośrodka pomocy społecznej w Centrum Usług Społecznych wiąże się z taką zmianą w pojmowaniu w ogóle polityki społecznej w gminach, w samorządach tych szczebla najniższego. Jest to zmiana, która ma otworzyć O P S-y na wszystkich, którzy potrzebują różnego rodzaju pomocy. Świat się zmienia i chcemy reagować i chcemy pomagać większej, szerszej, szerszemu społeczeństwu.
Centrum Usług Społecznych, które dzisiaj jest otwierane w Trzebielu, finansowane jest przede wszystkim z środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach projektu sześć trzynaście, czyli rozwój usług społecznych. Typ projektów tworzenie Centrum Usług Społecznych. Gmina Trzebiel jest w tej siódemce gmin naszego województwa, które po prostu podpisały w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku umowy w ramach środków unijnych na przekształcenie ośrodka pomocy społecznej w C U S. No i dzisiaj jest ta chwila, że Centrum Usług Społecznych w tak małej gminie, które liczy, przed chwilą się dowiedziałem, pięć tysięcy czterysta mieszkańców, będzie realizować usługi społeczne przede wszystkim dla osób zamieszkujących tę gminę.
Tak naprawdę centrum u nas funkcjonuje nieoficjalnie troszeczkę już długo, bo od dwa tysiące ósmego roku e, Ośrodek Pomocy Społecznej niestandardowo realizuje zadania ustawowe. E, Można powiedzieć, że oni się dusili w ustawie, więc za każdym razem wychodzili z nową inicjatywą. Realizowali programy aktywności lokalnej, współpracę, partnerstwa, różnego rodzaju projekty, wypożyczalnie, wolontariat. Tych działań było bardzo dużo, więc sam etap przekształcenia Ośrodka Pomocy Społecznej C U S e, dzieje się już od dawna. E, Mieszkańcy są gotowi na te usługi i ich oczekują. Zresztą sam projekt e, przekształcenia w Centrum Usług Społecznych e, diagnozował już potrzeby lokalne i na podstawie tej diagnozy określił usługi, które się będą działy.
Centrum jest dla wszystkich mieszkańców naszej gminy. Od najmłodszego do najstarszego mieszkańca będą mogli poszukiwać u nas wsparcia różnych usług społecznych, które będziemy starać się dopasowywać do ich potrzeb. W, na, w ramach projektu unijnego będziemy mieć taksy dla seniora i osoby zależnej, usługi mobilne fizjoterapeuty. Do domu przyjedzie na takie różne zajęcia fizjoterapeutyczne i Klub Dobrostanu Dziecka dla dzieci z trudnościami rozwojowymi. Trzeba przyjść do centrum, które jeszcze się mieści w Urzędzie Gminy w Trzebielu, pokój numer jeden i tam przyjmuje koordynator indywidualnych usług potrzeb. I tam można zgłosić swoją potrzebę i koordynator pomoże dobrać odpowiednią usługę. Czy aktualnie posiadamy ją, a jak nie, to gdzie w najbliższej okolicy będziemy mogli to y, zabezpieczyć.